Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring.
Siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku Q&A, które miało być już 7 miesięcy temu, ale jakoś nie miałem pomysłu, jak nie wiedziałem, jak to za to się zabrać, ale jak pomyślałem, że mamy tą serię, że codziennie 25 do 25 grudnia będą filmiki, to pomyślałem, że taki film inny troszkę można wstawić zamiast memów piłkarskich. Poznacie mnie trochę lepiej. Odpowiem wam na kilka pytań, a również powiem pewne kwestie swoje, które na pewno was zaciekawią, więc mam nadzieję, że będziecie usatysfakcjonowani z odpowiedzią na moje pytania. Więc ruszamy do pierwszego. Pierwsze pytanie jest od użytkownika Michał J1SV. Ile lat interesujesz się piłką nożną? No, piłką nożną interesuję się, żeby cię nie okłamać, jakoś od zawsze gdzieś to było, ta pasja do piłki, wiecie, tam tata oglądał mecze, to tam się zawsze obejrzało. No ale tak pierwszy mundial, który tak pamiętam w zasadzie, pierwszy turniej to był mundial w 2014. To był tak jakby mój przełomowy rok w interesowaniu się tym pięknym sportem. Naprawdę to dla mnie to był oczywiście jeden z najlepszych turniejów piłkarskich, jak pewnie dla wielu z was, które się wychowywało na tym pokoleniu. A tak jakby pierwszym moim takim pamiętnym momentem to był chyba finał mundialu 2000. O tym, co się stało podczas II wojny światowej i wtedy kibicowałem właśnie reprezentacji Niemiec. Jakoś tak mi się spodobało, no nie wiem. Od pierwszego meczu takim kibicowałem i jak widać wygrali ten puchar. Drugie pytanie mamy od użytkownika Niszek TM. Pierwsze pytanie, ile masz lat? No niestety takich danych ci nie podam osobiście w internecie, ale możesz tam przepatrzyć troszkę, co tam wrzucałem mniej więcej. Ale niestety wprost ci tego nigdy nie powiem, bo nie wiem, czy to jakoś przyjmiecie dobrze, ten mój wiek. No ale ruszamy dalej. Następne pytanie. Co sądzisz o serwerach RP na Discordzie, takich jak Ekstraklasa Zimbrusa, znaczy Serie A Zimbrusa? No ja generalnie Discorda mało używam. Raczej jakoś nie wiem, jak bardziej używam tak do rozmów ze znajomymi, tak bardziej Messengera, czy czegokolwiek innego, nawet tam z Instagrama, tam wiadomo, tam jest opcja wiadomości, to tam bardziej rozmawiam. Discorda to jakoś praktycznie nie wiem, jakoś mi się on nie widzi zbytnio. Może się to zmieni za kilka lat, ale na razie to nie powiem ci, co sądzę o tych, bo praktycznie tego nie używam. Następne pytanie zadał kanał bez fajnej nazwy. Pierwsze pytanie. Ulubiony klub Premier League? Moim ulubionym klubem Premier League od zawsze był Manchester United.
Zaczęło się to od tego, że kiedyś, pamiętam, mama kupiła mi koszulkę piłkarza jakiegoś Manchester United, nie wiedziałem kto to, a to był tak naprawdę Michael Owen. Myślałem, że on serio jakiś był jakimś dobrym grajkiem tego Manchester United, ale po latach się dowiedziałem, że niestety to był flop transferowy, a lepiej sobie radził między innymi w Liverpoolu. Nie wiem, jeśli ktoś go pamięta, to możecie tutaj napisać, jaki on był w rzeczywistości. A następne pytanie, ulubiony klub La Liga. Ulubionym klubem moim La Liga jest Real Madryt, bo nie przepadam ani za Atletikiem Madryt, ani za Barceloną, a jakoś tak, nie wiem jak to ci tu wytłumaczyć, po prostu jakoś ich wolę. Następne pytanie. Ulubiony klub Serie A. Moim ulubionym klubem Serie A jest Napoli. Pewnie myślicie, że to przez to, że Zieliński tam gra, może i po części, ale naprawdę tej gry ich nie da się nie lubić. Widzieliśmy to między innymi w poprzednim sezonie, kiedy w dobrym stylu zdobyli mistrz Serie A i naprawdę ich się fajnie oglądało ich mecze, w przeciwieństwie do innych klubów z Ligi Włoskiej. Nam naprawdę można było dobrze oglądać te mecze. Nie nudziłeś się jak zwykle przy oglądaniu Ligi Włoskiej, tak bez urazy, a jeżeli ktoś tam lubi, to nie chcę urażać, ale wyrażam tylko swoją opinię. Następnie, ulubiony klub Ekstraklasy. Ja klubu Ekstraklasy ulubionego nie mam, to bardziej jest pierwsza liga. Lubię oczywiście jako lublinianin bardzo lubię Motor Lublin, kibicuję im. Byłem tam na meczu już w tym sezonie i to z Wisłą Kraków. Następnie moim drugim ulubionym klubem jest Lechia Gdańsk osobiście, dlatego że bardzo lubię tam przyjeżdżać do miasta Gdańsk. Nie patrzę, nigdy ja nie patrzę na to, z kim ma Motor Lublin zgody czy kosy, bo to dla mnie nie ma znaczenia totalnie. Według mnie w polskiej piłce powinniśmy się wszyscy jednoczyć i kibicować jednemu, jeżeli dobrze idzie, bo to będzie i dobro dla całej polskiej piłki, ale wracając, to mimo tego, że kibole Motoru Lublin mają kosę z Wisłą Kraków, to ja na przykład, to jest mój trzeci ulubiony klub jakoś. Nie bardzo ich lubię, a dlaczego tak zacząłem kibicować? Z powodu tego, że mieli wtedy tam, pamiętam, problemy finansowe, to się zaczęło w 2019, kiedy było tam zamieszanie z tym całym kambodżańskim inwestorem, co miał im tam pomóc w Wiśle, ale kłamał, że ma chorą córkę, czy już nie pamiętam jaka to była dokładnie wymówka i wtedy jakoś mi się ich tak szkoda zrobiło, że taki zasłużony klub, a tak upada, to warto trzeba będzie im kibicować, żeby przyszło im właśnie jak najlepiej. Jeszcze pamiętam, Kuba Błaszczykowski wtedy przyszedł, którego bardzo szanuję jako piłkarza. I jakoś tak się zaczęło od meczu Legia-Wisła, wtedy pamiętam Wisła wygrała 4-0, tak się cieszyłem, że nie wiem. No i w zasadzie tyle mogę powiedzieć. Następne pytanie, ulubiony klub Bundesligi poza Bayernem. Ja osobiście takiego nie mam, ale wspieram każdą niemiecką drużynę w europejskich pucharach, bo według mnie to wzrośnie poziom Bundesligi, bo ja nigdy nie twierdzę, że Bundesliga to jest liga farmerów. Jak dla mnie to totalnie tak nie jest. Ci ludzie, co tak mówią, to po prostu patrzą jedynie, kto jest mistrzem, kto tam najczęściej jest drugi, ale według mnie zawsze walka o czwarte miejsce tam jest zawsze Zawsze jest dobra, bo to za co roku inna drużyna praktycznie tam jest. I naprawdę to według mnie ciekawie się zawsze walka o to czwarte miejsce do Ligi Mistrzów ogląda. Następnie ulubiony klub Ligue 1. I teraz to nie mam, ale kiedyś to było AS Monaco. Wtedy sezon 2016-17 na pewno większość z was pamięta, wtedy kiedy zaszli do półfinału, to pamiętam jeszcze Glik grał wtedy, Falcao, Kylian Mbappe się tam narodził dopiero, jak tak mogę powiedzieć. Fabinho grał tam, Thomas Lemar, który osobiście okazał się w takim flopem Atletico Madryt i legendarny bramkarz Daniel Subasic. Tak się to dobrze oglądało, ich poczyniania w Lidze Mistrzów, że zacząłem ich tak przez chwilę kibicować. Ale jakoś teraz tak to już trochę odeszło, powiem wam. Z jakiegoś powodu. Ulubiony klub Ligi Portugalskiej, to jest odpowiedź jak z Ligue 1 i klub Bundesligi poza Bayernem. Nie mam takiego. Lubię tak, jeżeli jakaś drużyna w europejskich pucharach sobie dobrze radzi, na przykład Sporting, Porto czy Benfica, to zawsze im kibicuję, bo to po prostu sensacja zawsze jest, bo portugalskie drużyny rzadko kiedy są jako faworyt z takimi dobrymi potęgami. Nie wiem, wiem, że tak czasem mówię dziwnie, ale wybaczcie. Ostatnie pytanie od użytkownika kanał bez fajnej nazwy, którego pozdrawiam, bardzo dobre filmy, bardzo dobre memy. Ale wracając, ulubiony klub Ligi Holenderskiej to jest Ajax. Zacząłem im kibicować od tej kampanii legendarnej 2019. Nie, czekaj, bo błąd, 2018-19, wtedy kiedy zaszli do półfinału. I szkoda według mnie, że tam wtedy nie doszli do tego finału, bo im się to należało, jak psu buda. I wtedy pamiętam, że byłem zły od tego, że sędzia przedłużał nie wiadomo ile. Nie wiem, co on miał w głowie, że tyle kazał grać, nie wiadomo. Ale no nigdy się tego nie dowiemy, co było w jego głowie. Następne pytanie zadaje użytkownik Matiarusz. Specjalnie dla niego zmieniłem obecnie scenerię, bo to pytanie będzie dotyczyło to, czego leci w tle, czyli 442oons. A pytanie brzmi, jak poznałeś 442oons? Zaczęło się raczej to przypadkowo, powiem. Kiedyś tam mi się wyświetlił film Robert Lewandowski, Goal Machine Song, ta wtedy, kiedy ustrzelił wtedy rekord bodajże eliminacji do Mistrzostw Świata, pamiętam, wtedy to był jeszcze jego prime. I ta piosenka naprawdę mi się spodobała, obejrzałem kilka animacji później i jakoś tak polubiłem. A propos jeszcze tematyki 442oons, to ja się tym zajmuję na moim drugim kanale, Eric Choupo-Moting 442oons, który, nie wiem, momentami ma nawet lepsze wyświetlenie niż obecnie moje filmiki. Jeżeli jeszcze nie wiesz o takim czymś, a interesujesz się tym kanałem, to możesz wpaść. Link w opisie postawię na dole.
A poza tym to jeszcze mogę ci powiedzieć kilka rzeczy, które to jest moją ulubioną postacią z tego uniwersum. Moją ulubioną postacią z tego uniwersum jest Zlatan Ibrahimović i Jurgen Klopp, bo nie wiem, czy dobrze powiedziałem te nazwy, ale to są moje ulubione postacie ze względu na to, że tak oryginalnie Dean Stobbart wymyślił dla nich rolę i uważam, że naprawdę śmieszne są. A jeszcze powiem ciekawostkę, że prowadzę też 44toons Wiki, fandoma. Większość z tego osób może mnie z tego kojarzyć również. A w tej tematyce to raczej tyle. Więc w tej tematyce, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie zadawać na kanale Eric Choupo-Moting 44toons. Następne pytanie zadaje użytkownik Henryk Czajka. Pierwsze pytanie. Real czy Barca? Jak już wcześniej mówiłem, Real. Ze względu na to, że Barcy nie lubię, jakoś bez urazy dla kibiców Barcelony, ale Barcelona mi się widzi tak naprawdę tylko z jednym. Tacy kibice to są totalnie odklejeni i piszą na przykład, że to będzie udany sezon tylko dlatego, że wygrali jeden mecz z Realem Madryt 4-0. Pamiętam, jak to było wtedy, kurde, jak to Barcelona wielka i wraca, a tu kurde, patrzcie teraz, z Szachtarem przegrali ostatnio 1-0, a w lidze im też za dobrze jakoś nie idzie. Więc no, musicie tak troszkę mniejszym entuzjazmem podchodzić do tego. Następne pytanie. Messi czy Ronaldo? Osobiście Ronaldo zawsze przemawiał. Dlatego, że on osiągnął to wszystko swoją pracą, zaangażowaniem w treningi i naprawdę dużo trenował, żeby być tam, gdzie jest. I w wieku 38 lat chyba dalej, dalej grać dobrze i strzelać taką bramkę ładną jak tą z wolnego. Nie wiem już, z kim to było, ale naprawdę ładnie strzelił. Następne pytanie, Lewy czy Milik? No tutaj raczej Lewy. To najlepszy według mnie polski piłkarz. Przepraszam z góry, że nie zrobiłem jeszcze żadnego pozytywnego filmu o Robercie Lewandowskim, więc teraz powiem kilka słów pozytywnych. To naprawdę jest najlepszy polski piłkarz w historii, najlepszy napastnik naszej dekady. Ustrzelił dużo bramek. Najbardziej pamiętne to 5 goli w 9 minut na pewno, albo to jak 4 gole z Realem i naprawdę takiego piłkarza jak Robert Lewandowski będziemy jeszcze błagać, żeby wrócił. Osobiście teraz to krytykuję go troszkę bardziej, no bo ta krytyka jednak jest troszkę zasłużona, bo tam widać, że to tam bardziej truchta niż gra tam dla reprezentacji Polski, a szkoda mi naprawdę tego piłkarza, co zawsze pokazywał, że jest, jak to się mówi, demonem pracy i naprawdę chce osiągnąć dużo i szkoda mi się to zrobiło, że to tak wygląda, jak jest. No i ostatnie pytanie, Maguire czy Trent? Ja nie wiem, co o tym sądzić, ale osobiście Trent, bo jest lepszy. Maguire to GOAT, ale Trent naprawdę jest lepszy. Na pewno widzieliście ostatnio, jak strzelił bramkę z City i z Fulham też strzelił.
No i ostatnie pytanie, City czy United? Ja, jak już wcześniej mówiłem, lubię United, to jest mój ulubiony klub z Anglii, a City nie cierpię ze względu na to, że wszystko, co osiągnęli, zawdzięczają szejkowi Mansurowi, który gdyby nie on, teraz by pewnie grali sobie w Championship albo byliby takim Palace, co błąkają się w środku tabeli, zajmując najczęściej 14 czy 15 miejsce. Więc ja uważam, że nawet jak tam mają kryzys, to United jednak zawsze będzie w serduszku bardziej. Ostatnie pytanie w dzisiejszym odcinku zadał użytkownik ktoś tam, który naprawdę bardzo robi dobre filmy. Nie wiem czasem, czy momentami nie lepszy niż Absention, czy Falafel Memes. I naprawdę ma jeszcze dobre wyświetlenia. Także odpowiadając na pytanie, dlaczego w nocy z 12 na 13 maja ukradłeś mi cały majonez kielecki? Ja ci powiem tak. Spróbowałem tego majonezu kieleckiego. Okazało się, że był dobry, to ci później kupiłem jakoś za 20 zł, kupiłem ci nowy majonez winiary, ale widzę, że ci coś nie podsmakował. Nie, więc sorry, nie obrażasz się na mnie, a tylko o to, że mi dałeś ten majonez kielecki, bo to dokładnie było tak, zaprosiłeś mnie wtedy do domu, mi tam poczęstowałeś kanapkę z majonezem kieleckim i kurna tak mi smakowała, że wziąłem majonez kielecki i zapomniałem ci tak oddać i zapomniałem, że to chodziło o kielecki i kupiłem ci winiary. Więc sorry, że się gniewasz z tego powodu. A tak to w ogóle to tyle z pytań. Dziękuję za wszystkie zadane pytania. Dziękuję każdemu użytkownikowi, co zadał. Sorry, że 7 miesięcy trzeba było na to czekać, ale chciałem się jakoś za to dobrze zabrać. I widać, że to chyba był ten moment, żeby się zabrać za ten film. Także życzę wam miłego dnia, miłej nocy, miłego dzionka, miłej czegokolwiek tam macie, żebyście w szkole się dobrze uczyli, żebyście tam zdawali, żeby nie było u was problemów, żeby wasza drużyna wygrała. No to nie wiem, kiedy następnym razem usłyszycie tak mój głos, ale mam nadzieję, że może nawet za niedługo to będzie. A za dzisiejszy film już dziękuję wam. No i cześć.